Marek Klapa, Polskie Radio 24, a obecnie witam Państwa w telewizji biznesowej. Z naszego studia na warszawskich Bielanach będziemy spoglądali w kierunku Śródmieścia, a dokładnie w kierunku ulicy Książęcej i przyjrzymy się warszawskiej giełdzie, a dokładnie temu, co w ostatnich miesiącach na tej giełdzie się dzieje. A razem ze mną w studiu jest nasz gość, pan Tomasz Korab, prezes Eques Investment TFI SA. Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
No to jeżeli nic się nie zmieni, a już mamy końcówkę sierpnia, bo naszą rozmowę, tutaj informacja dla naszych widzów, nagrywamy 27 sierpnia w środę, no to zamkniemy sierpień na plusie i to będzie 9. miesiąc hossy na warszawskiej giełdzie. No sytuacja od lat niespotykana. No i teraz pytanie, jest się z czego cieszyć, czy też nie?
No, cieszyć się zdecydowanie jest. To znaczy,
Ale czy mamy realnie powody w naszych portfelach? Inwestorzy, polscy inwestorzy, czy to zauważają?
czy polscy inwestorzy zauważają? I tak i nie. To znaczy mamy dwie grupy. Jedyni inwestorzy, którzy zauważają, to są uczestnicy PPK, bo tam napływają środki, bo tam partycypacja wzrosła. Stopy zwrotu są fantastyczne, dlatego że moment uruchomienia też nałożył się na ten moment, w którym giełda zaczęła mocno rosnąć. I to jest akurat to jest ta dobra strona. Zła strona jest taka, że Polacy do giełdy podchodzą nieufnie, zaangażowanie jest bardzo małe, środki ulokowane w funduszach, a już w szczególności w funduszach, które mają komponent akcyjny, nie tylko są małe, ale są małe i spadają. Polacy wycofują pieniądze z rozwiązań akcyjnych, czyli nie wierzą w ten wzrost, który jest.
Przed chwilą, kiedy rozmawialiśmy sobie o tej hossie, jeszcze tuż przed wejściem na antenę, powiedział pan o tym, że jest to hossa dziwna.
Tak, no dziwna właśnie dlatego, że praktycznie od momentu, kiedy wzrosty rozpoczęły się na giełdzie, towarzyszą temu odpływy z funduszy akcyjnych.
Dlaczego?
Zwykle obserwujemy odwrotne zjawisko, to znaczy giełda rośnie i ten cykl wręcz samo się napędza przez to, że coraz więcej inwestorów widzi, że no, sąsiad zarobił, widzi, że na własnych inwestycjach zarobił i zwiększają zaangażowanie. Tymczasem mamy sytuację taką, kiedy giełda rośnie, a Polacy uparcie, votum separatum i <laughs> zabierają te środki z funduszy. To jest dobrze i źle, bo to też daje potencjał. Dlaczego? Zauważmy, że nie jest tak, że hossa zwykle się kończy wtedy, kiedy już nie ma kto kupić, kiedy już nie ma potencjału. Tutaj ten potencjał jest, bo ona ominęła całą szeroką grupę inwestorów. Praktycznie ten wzrost odbył się na kapitale inwestorów zagranicznych, na napływie kapitału zagranicznego do Polski i na PPK, na tych, którzy wzięli udział, biorą udział w pracowniczych planach kapitałowych.
Aż na usta ciśnie się pytanie, czy my Polacy Potrafimy wykorzystać potencjał, jaki drzemie w naszej giełdzie w ostatnim czasie?
A, to jest bardzo przewrotne pytanie, bo przede wszystkim, znaczy nie potrafimy, ale to nie jest wina wyłącznie, wina. Przyczyn jest wiele.
Mhm.
Przyczyn jest wiele. Dlaczego? Pierwsza jest taka, że duża część oszczędności, która jest w bankach, a mamy tam, dochodzimy, niedługo dojdziemy do 1,5 biliona złotych i to mówimy tylko o depozytach gospodarstw domowych, bez środków zgromadzonych przez przedsiębiorstwa. To są pieniądze w większości nowe, kilkuletnie maksymalnie. W 2008 roku, kiedy mieliśmy szczyt poprzedniej hossy, te depozyty wynosiły 200 miliardów. Zobaczmy, jaka jest różnica.
Mhm.
I to są nowe pieniądze. I moja własna teoria jest taka, że na razie Polacy są zadowoleni, ponieważ nie mieli oszczędności, to teraz są zadowoleni, że w ogóle, że te oszczędności są, ale nie oczekują od nich za wiele.
Mhm.
To znaczy nie stawiają tym oszczędnościom takich wymagań, żeby one jeszcze dla nich pracowały. To przyjdzie z czasem, kiedy zorientują się, że mogą jeszcze czegoś od tych środków wymagać. Z kolei inwestorzy, którzy mają środki czy od lat, praktycznie widzimy, gdzie te pieniądze płyną. Do depozytów i na rynek nieruchomości. I tu są dwa kolejne problemy, takie, które giełda nie przynosiła wysokich stóp zwrotu. Na to nałożyło się wiele czynników. Od takich szeroko komentowanych w mediach, czyli to, że była zdominowana przez spółki Skarbu Państwa lub byłe spółki Skarbu Państwa, a z nimi problemy są dwa. Jeden jest taki, że reprezentują zwykle niezbyt perspektywiczne branże i tam nie ma dużych dynamik wzrostu, w związku z tym ich kursy tak się nie zachowują.
Mhm.
A dwa, są upolitycznione i realizują różne cele, nie tylko biznesowe, ale nazwijmy je społeczne, a to się akcjonariuszom średnio opłaca, żeby realizować cele społeczne.
Mhm.
I to nie ma przełożenia na giełdę. Natomiast w tle zachodził cały czas proces wchodzenia nowych firm, prywatnych firm, od początku założonych jako prywatne i tak funkcjonujących, i one zaczęły, to wymagało czasu, ale one na naszych oczach przejmują giełdę. Obecnie w WIG-u 20 jest więcej firm prywatnych, rozumianych jako prywatnie założone, które nigdy nie były spółkami Skarbu Państwa.
Mhm.
I to jest pierwsze, to się stało, mówię teraz z głowy, rok temu tego rzędu, kiedy na razie jeszcze na liczby jest więcej, ale ponieważ te udziały są ważone, to udział ważony, jeszcze spółki Skarbu Państwa mają powyżej 50%, ale gdybyśmy się cofnęli, nie wiem, lat temu 4-5, to znaleźlibyśmy zaledwie dwie spółki prywatne w WIG-u 20.
Mhm. Proszę bardzo. Mhm.
W związku z tym tu nastąpiła bardzo duża, bardzo duża zmiana, która ma szansę przynieść W końcu giełda będzie reprezentowała bardziej gospodarkę, bo można powiedzieć, że giełda nasza jest dużo słabsza niż gospodarka. Mamy świetną gospodarkę, jedną z najlepszych na świecie, mówię teraz o perspektywie lat 20-30, a jedną z gorszych giełd. To, że teraz w tym roku mamy jedną z najlepszych, jeśli nie najlepszą, to jest nadrabianie strat, bo to jest dłuższy obraz. A w krótszej perspektywie, no to oczywiście mieliśmy jeszcze wojnę na naszej wschodniej granicy, pandemię, różne inne problemy. To spowodowało, że nasz indeks tak, ale nasz indeks był szczególnie zdołowany.
Tak, wypływały te czarne łabędzie.
Nie tylko patrząc w stosunku do historycznych wskaźników, takich jak ile płacimy za zyski roczne, ile płacimy za wartość księgową firm, ale w porównaniu także do innych rynków rozwijających się. Polska jest, uważam, jednym z najlepszych rynków rozwijających się, w niektórych klasyfikacjach już rynkiem rozwiniętym, a dyskonto, jakim była notowana, wskazywało, jakby była jednym z najgorszych, czy najmniej perspektywicznych ze wszystkich. Stąd też te kilkudziesięcioprocentowe wzrosty to jest w większości domknięcie luki, tej właśnie luki, tego ogromnego dyskonta, które wynikało z naszego położenia geograficznego i jeszcze paru innych problemów.
Panie prezesie, ale doskonale pan pamięta ubiegły rok, 2024. Gdybyśmy tak sobie spojrzeli na wykres od stycznia do grudnia 2024. Imponująco to on nie wyglądał. Teraz nadrabiamy, to znaczy dzień i noc, różnica kolosalna. Czy to nie jest może tak, że część inwestorów po prostu się zniechęciła tymi chudymi latami, tymi gorszymi latami, tym momentem, kiedy faktycznie no, oczekiwaliśmy od giełdy więcej, aniżeli ona faktycznie nam dała?
Tak, to jest właśnie, ja tam zacząłem, ale może nie dokończyłem tego wątku, albo nie rozwinąłem odpowiednio, to znaczy inwestorzy, którzy byli od lat na giełdzie, właśnie byli zniechęceni tymi gorszymi wynikami. One właśnie wynikały i z tego składu indeksu, z tej struktury giełdy, ale z różnych właśnie innych także czynników, które wpłynęły, no właśnie geopolitycznych i innych, które sprawiły, że stopy zwrotu były marne, a było inne aktywo, które przynosiło świetne stopy zwrotu i to były nieruchomości. I to z kolei spowodowało, że wśród inwestorów panuje takie powszechne przekonanie, że nieruchomości to mogą tylko rosnąć i są bez ryzyka, co dla mnie jako dla profesjonalisty oznacza tylko jedno: kiedyś na tym rynku będzie ból, bo to jest oczywista nieprawda. Nieruchomości mają ryzyka i nie będzie tak, że będą zawsze tylko rosły. A ponieważ powszechne oczekiwanie jest właśnie takie, to zwykle to jest znak ostrzegawczy i to oznacza tylko tyle, że kiedyś będzie kara za te zamrzonki, bo to zawsze tak jest.
No tak, ale nieruchomości też musimy pamiętać o tym, że próg wejścia na rynek nieruchomości, aby tam inwestować, jest no, bardzo wysoko.
To niewłaściwe postrzeganie.
A jeżeli chodzi o giełdę, tak na dobrą sprawę każdy może w ten czy inny sposób zacząć korzystać z dobrodziejstw giełdy, chociażby przez fundusze inwestycyjne, zakup konkretnych akcji spółek. Tutaj naprawdę nie jest tak, że musimy być krezusami, bogaczami i mieć na koncie 1 000 000 złotych, żeby coś spróbować zarobić.
To tym bardziej powinno sprzyjać giełdzie, ale tak jest, że bardzo wielu, bardzo wielu inwestorów, nawet nie tak zamożnych, nawet posiłkując się kredytem, inwestuje w nieruchomości.
Mhm. Mhm.
Tu sprawa jest bardziej skomplikowana, bo dochodzi jeszcze element taki, że nieruchomości są korzystnie opodatkowane, to znaczy są nieopodatkowane, jeżeli trzymamy ją 5 lat.
Jasne. Mhm. Mhm.
Inwestycje kapitałowe są opodatkowane. W tej chwili jest dyskusja na ten temat. Jest zaproponowany przez Ministerstwo Finansów OKI, prawda, czyli to konto inwestycyjne, gdzie ma być właśnie zwolnienie podatkowe, żeby zachęcić ludzi do inwestowania na giełdzie. To jest z korzyścią i dla oczywiście inwestorów, i dla gospodarki, bo to jest taka sytuacja klasyczna win-win, w której można zyskać.
Mhm.
Ale to, co pan powiedział, mamy inwestorzy drobni, to najczęściej są albo młodzi ludzie, albo ludzie, którzy od niedawna ich dochody pozwalają im oszczędzać, w związku z tym oni jeszcze mają bardzo małe doświadczenie.
Mhm.
Natomiast inwestorzy zamożni, inwestorzy mają duże portfele z kolei, oni mają długą historię, oni pamiętają tę złą historię na akcjach, a za to dobrą na nieruchomościach i stąd jest to skrzywienie w stronę nieruchomości. W krajach OECD Polska jest na drugim miejscu pod względem udziału nieruchomości w majątku gospodarstw domowych. To nie jest dobre, to nie jest dobre.
Mhm.
Dlaczego nie jest dobre, to można sobie popatrzeć na historię Chin.
Drugie miejsce, proszę bardzo. Dobra, gdybyśmy mieli namalować, narysować, nie, namalować portret inwestora polskiego, to w sumie by nam wyszły dwa portrety, bo musielibyśmy wybrać, czy malujemy portret inwestora aktywnego, czy pasywnego. No to który jest bliższy prawdy, albo kogo jest więcej na rynku?
Nie, moim zdaniem w ogóle nie ma takiego jednego inwestora.
Aha.
To znaczy giełda jest demokratyczna, jest dla wszystkich, prawda? Bo zawsze czasami właśnie się pojawia takie pytanie, czy ja słyszę takie pytanie, a jaki to ma sens, od jakiej kwoty jest sens zacząć inwestować? No giełda przynosi procent. No to im procent od kwoty X, to im większą zainwestujesz, tym większa ta kwota później będzie, którą zarobisz, ale inwestować można od małych kwot, na tym polega.
Mhm. No tak.
Na tym polega właśnie giełda, na tym polega jej rola, ale także właśnie szansa, którą daje, czyli można ze stosunkowo niewielkim kapitałem brać udział w wielkich przedsięwzięciach, bo można kupić udziały w przedsięwzięciach gospodarczych bardzo, bardzo dużych. Takiego jednego inwestora nie ma. To, co na świecie obserwujemy, to oczywiście coraz większa popularność inwestycji w funduszy pasywnych, funduszy typu ETF, które praktycznie mają bardzo niską opłatę albo wręcz zerową, natomiast wiernie naśladują tylko określony indeks, czy określony portfel, skład, czy określony indeks branżowy, czy indeks giełdowy i coraz większą popularność sobie zyskują.
Mhm. Mhm.
U nas też takie rozwiązania są, na razie można powiedzieć, że raczkują, ale tam dynamiki są duże, tylko baza, poziom, od którego startują, stosunkowo mały.
Ta moda na to inwestowanie no, wynika z tego, że w większości fundusze inwestycyjne nie zarabiają na swoje opłaty, czyli po opłatach często widzimy zestawienia, w których fundusze wypadają gorzej niż indeks. W tym roku no, bardzo dużo takich będzie, bo jak jest bardzo silna hossa, to w ogóle funduszowi zarządzanemu trudno jest nadążyć za indeksem, chociażby z tego powodu, że fundusz otwarty musi trzymać pewien procent w gotówce na obsługę umorzeń, które możliwe są codziennie. Tak, skoro ma pewną część w gotówce, no a indeks rośnie 40%, to już ta różnica może być.
Jasne.
Jeżeli mam tylko 10% w gotówce, mam taki sam skład jak indeks, ale indeks rośnie o 40%, no to już zrobię 4 punkty procentowe w różnicy in minus do tego indeksu. Nie mówiąc oczywiście, jeżeli są opłaty i tak dalej. Na silnie rosnącym rynku trudno jest go pokonać. I stąd też oczywiście inwestorzy idą w tę stronę. Ale coraz więcej pojawia się ciekawych badań, które pokazują, że wcale tak słodko nie jest z tymi funduszami pasywnymi. Dlatego, że inwestorzy, którzy wybierają fundusze pasywne, no wiedzą, że nie mają nic, czyli jakby lecą na autopilocie bez zarządzającego, nikogo, kto za nich dokonuje, czy to alokacji, czy to zmniejszenia zaangażowania, kiedy ma być gorzej na giełdzie, czy doboru spółek, przeważenia tych lepszych, gorszych. Stąd też sami wykonują ruchy. W większości te ruchy są nerwowe i ujemne, czyli stopa zwrotu osiągana przez inwestorów w rzeczywistości jest niższa niż stopa zwrotu z tego funduszu ETF, co oznacza, że oni dokonywali nabyć i umorzeń w momentach nieodpowiednich, czyli przejęli na siebie rolę tego zarządzającego, no i ponieśli pewien koszt tego.
I to też zniechęca.
Czy to też zniechęca? Może zniechęca, natomiast spójrzmy na to tak. To znaczy, jeżeli kupilibyśmy indeks, to w zależności od tego oczywiście, jaki weźmiemy okres, bo jeżeli właśnie wzięlibyśmy, odrzucili tę ostatnią hossę i wzięli tam 20 lat wstecz, to okaże się, że z indeks warszawskiej giełdy wyszło ze 3%. No to zniechęca. Natomiast jeżeli weźmiemy jeżeli weźmiemy obecnych lat, nie wiem, 10 wstecz, teraz mówię liczby z głowy, ale niewiele się pomylę, to wyjdzie stopa zwrotu 8% z kawałkiem. No to 8% z kawałkiem przez 10 lat to już nie jest chyba aż tak źle, aż takie złe rozwiązanie, prawda? Są fundusze, które za ostatnich, nie wiem, lat, fundusze akcyjne, które za ostatnich lat, powiedzmy 5-6, przyniosły stopę zwrotu powyżej 15% rocznie. No to jest całkiem przyzwoita stopa zwrotu, uważam. Także wręcz bardzo dobra. Dlatego oczywiście to inwestorzy, oczywiście każdy, w ogóle każdy inwestor powinien sobie, bo też żeby było jasne, my nie zachęcamy nikogo, nikogo się nawet nie powinno zachęcać, żeby całe swoje oszczędności włożył w akcje, prawda? Znaczy, no chyba że ma niewielkie i postanowi sobie taką naukę z tego zrobić, prawda? Natomiast no nie alokujemy, a zwłaszcza pod koniec życia, wszystkiego, czego się dorobiliśmy w portfel akcyjny. To trzeba oczywiście dobrać sobie, jakiej stopy zwrotu oczekuje. Bo też to, czy giełda jest atrakcyjna, czy nie, zależy od tego, jakie są alternatywy. Jeżeli mamy dziś na lokacie 4-5%, no to czego innego oczekujemy od giełdy, ale pamiętajmy też, że były lata, w których stopa procentowa była 0.
W związku z tym, jeżeli stopa procentowa jest 0, a giełda przynosi 6, no to inaczej oceniamy tę stopę zwrotu niż kiedy stopa procentowa jest 4-5, a giełda przynosi nam 6. No to wtedy uważamy, że ta premia za to ryzyko jest niewielka. To oczywiście powoduje, że te przesunięcia i alokacja kapitału również od tego zależy. To, co jedna rzecz, którą też chyba warto jeszcze tutaj wspomnieć, to oczywiście jest Skarb Państwa i jego ssanie i obligacje oszczędnościowe. To jest kolejne miejsce, do którego płyną pieniądze. Mamy ogromny deficyt budżetowy. Oczywiście nie analizujmy go, z czego on wynika, natomiast to oznacza, że Skarb Państwa dopożycza 300 miliardów złotych rocznie. No skąd pożycza? No od nas, od potencjalnych inwestorów pożycza.
Każdy z nas ma takie urządzenie. Ono nazywa się telefon komórkowy albo <laughs> smartfon, jak kto woli. I mamy wiedzę na wyciągnięcie ręki. To znaczy możemy przesunąć sobie ekran i mamy notowania spółek, które nas interesują, funduszy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przesuwamy dalej, mamy informacje ze świata, z kraju i ze świata. Na wyciągnięcie ręki. Nie czekamy już jak kiedyś do jakiegoś serwisu informacyjnego w telewizji, tylko czasami coś się dzieje, powie coś prezes NBP, prezydent, premier i mamy to kilka sekund później już w formie nagłówka. To jest siła współczesnego też i dziennikarstwa, i mediów, no ale też te niektóre informacje, no, trzeba odpowiednio też przeanalizować jako inwestorzy. One też mają wpływ pozytywny lub negatywny na giełdę. Musimy sami podjąć decyzję, jeśli inwestujemy sami, jeżeli sami się z tym mierzymy. Czy możemy to jakoś usystematyzować? Jakie dzisiaj przede wszystkim informacje krajowe, zagraniczne wpływają na to, co dzieje się z wykresem, który nas tak bardzo interesuje?
To jest arcyciekawe pytanie. Czy to jest w ogóle zagadnienie, na które warto zwrócić uwagę. To, co pan powiedział, że mamy dostęp do tych informacji tak na bieżąco, to ja nie wiem, czy to jest dobrze, czy to jest źle.
Mhm.
Bo z jednej strony jest tak, że no nie możemy spać spokojnie, bo ciągle napływają te informacje, prawda? Mamy do nich dostęp.
Mhm.
Czasami lepiej jest nie wiedzieć, prawda? Lepiej jest nie wiedzieć?
Coś w tym jest.
Tak, czasami lepiej jest nie wiedzieć.
Mhm.
Czasami lepiej jest nie reagować na bieżąco zbyt nerwowo, bo rynki bardzo często wykonują, nieraz widzimy taką sytuację, że po jakiejś informacji, czy indeks giełdowy, czy dana spółka spada po to, żeby następnie odbić jeszcze więcej. I to się dzieje w perspektywie, nie wiem, 20-30 minut, prawda?
Mhm.
Albo jednego dnia giełdowego. To są, to teraz jeśli chodzi o informacje, czy w ogóle taka generalna uwaga, jak patrzymy na informacje. Kupując akcje, kupujemy realne przedsiębiorstwa.
Mhm.
I mogę powiedzieć, jak my w Equesie, że jak profesjonalnie podchodzi się do informacji. Analizujemy informacje pod kątem tego, czy one wpływają na wartość tych firm.
Na wartość, czyli na ich perspektywy, czyli na zdolność do generowania zysków, do generowania przepływów pieniężnych w przeszłości dla akcjonariuszy.
A nie na emocje innych inwestorów.
A nie na, tak jest. Trzeba no bo to jest bardzo trudne, to jest najtrudniejsze zadanie, czyli odrzucić ziarno od plew, czyli pominąć szum informacyjny.
Mhm.
Ten szum informacyjny bierze się z dwóch powodów.
Mhm.
Spółka stara się zrobić, że ma dobrą informację, tak ją podać, żeby była nie wiadomo jak dobra. Media gonią za uwagą widza, w związku z tym tytuły też zwykle krzyczą.
Mhm.
Niestety trzeba powiedzieć, że media ekonomiczne nie pomagają inwestorom giełdowym, bo tytuły są nacechowane emocjonalnie, one tam mają zachęcić, no i wprowadzają w takie rozedrganie tego inwestora, a tu potrzebne jest coś odwrotnego, czyli spokojne podejście i analiza do tego, czy dana informacja wpływa na perspektywy, jeżeli dotyczy danej spółki, to czy dotyczy tej konkretnej spółki, czyli wpływa na jej długoterminowe perspektywy, zmienia je jakoś znacząco, czy też dana informacja makroekonomiczna również wpływa na perspektywy.
Mhm.
To, co w tej chwili oczywiście, to się koniec końców te wszystkie analizy sprowadzamy do tego, żeby sprawdzić, co się będzie działo z zyskami na akcje. Co się będzie działo z zyskami na akcje poszczególnych firm i całej giełdy.
Mhm.
No bo jeżeli zyski na akcje dla całej giełdy będą rosły, to to zwykle nie tworzy środowiska dla spadków. No może dla korekty, jeżeli na przykład za mocno porosło, nieproporcjonalnie do tych zysków, ale zwykle nie dla spadków. Dlaczego? No bo nie ma krachu wtedy, kiedy zyski firm rosną. No, firmy przynoszą coraz więcej, jaki powód jest, żeby wyprzedawać ich akcje? Stąd też te dane są właśnie w tę stronę analizowane. Więc dzisiaj, jeżeli patrzymy, no to jesteśmy w takiej sytuacji rzeczywiście trochę nerwowej. I ta hossa, że tak powiem, rzeczywiście u wielu budzi sceptycyzm, bo znaczy mam na myśli nie tylko naszą, ale w ogóle globalną, bo w zasadzie można powiedzieć, jak patrzymy na indeksy, to mamy nowe rekordy wszechczasów, jakby się nic nie wydarzyło, prawda? Tymczasem na świecie mamy taryfy celne, zmianę, można powiedzieć, w światowym handlu, która gdzieś nadchodzi. Ale to jest tak skomplikowana materia, że wydaje mi się, że rynki jeszcze nie są w stanie sobie tego dobrze policzyć, ale wszelkie dane napływające stamtąd, sugerujące, że to mogłoby spowodować trwałą zmianę, trwałe obniżenie tempa wzrostu gospodarczego. Na razie nikt nie obniżył tego tempa tak znacząco, to jeszcze powoduje, że bal trwa.
Bal trwa. I teraz mi pan przypomniał taki nagłówek, nie pamiętam, 2006 albo 2007 rok, to były jeszcze czasy, kiedy częściej zaglądaliśmy do gazet, aniżeli do smartfonów, bo wtedy smartfonów za bardzo też nie było. I był taki nagłówek w bardzo poczytnej gazecie.
Pamiętam go dokładnie, końca nie widać. I ten nagłówek odnosił się do tego, że giełda rośnie i rośnie i rośnie. Kolejne rekordy, kolejne ATH na tym indeksie, na innym indeksie. Pamiętamy, jak to się skończyło, ten koniec zobaczyliśmy przy upadku banku Lehman Brothers. Natomiast ja się zastanawiam, co będzie z aktualną hossą. No też jako fundusz musicie to analizować i tak. Mamy 9. miesiąc wzrostów. Jeśli nic się nie zmieni przez te ostatnie dni tego tygodnia, będziemy mieli historyczną wręcz sytuację, która ostatnio tam się zdarzyła dawno, dawno temu. Część inwestorów jeszcze nie żyła <laughs> na świecie, to było jeszcze przed ich narodzinami. Nie wiem, jakieś lata 90. podejrzewam. I co? I teraz też moglibyśmy sobie powiedzieć, końca nie widać. Co dalej? Czy takie pytanie w ogóle powinniśmy sobie zadawać? Kiedy to się skończy?
Powiem panu tak, ja wiem, co się stanie. Ona się skończy. Ona się skończy. Nie wiemy tylko kiedy.
Okej. No tak.
<laughs> To prawda? No bo oczywiście, że to jest najważniejsze pytanie, które wszyscy sobie zadają. I mało tego, powiem panu więcej. Inwestorzy mają świadomość, prawda? Jest stara zasada. What goes up must go down, prawda? Takie powiedzenie na Wall Street. No jeżeli rośnie, no to kiedyś spadnie. I to jest. Tylko pytanie oczywiście kiedy. I my staramy się jakby inaczej stawiać to pytanie. To znaczy nie jesteśmy, przyszłość jest niepewna, nie jesteśmy wróżką. Nie odgadniemy, kiedy się hossa skończy. Lepiej zadać sobie pytanie zupełnie inne. Co się musi stać, żeby się skończyła?
Co się musi stać, aby się skończyła?
I wtedy należy wypatrywać tych oto zdarzeń, czy tych oto zjawisk, które sugerują, że nadciąga koniec hossy. My najczęściej u siebie na przykład widzimy to wtedy, kiedy zaczyna nam się kończyć, kiedy w takiej analizie zaczyna nam się kończyć pomysły i spółki, które moglibyśmy włączyć do portfela. To zwykle jeden z takich pobocznych sygnałów, czyli jakby nie widzimy rozsądnie wycenianych, silnych fundamentalnie, ale wciąż za rozsądną cenę spółek do włączenia do portfela na giełdzie. W naszym funduszu zwykle mamy około 50 spółek, w związku z tym cały czas poszukujemy nowych, zwłaszcza że niektóre gdzieś wypadają po wynikach kwartalnych jednych, drugich, po analizie wyników, które osiągają. To jest zwykle jeden ze znaków takich, które mamy. Podobnie oczywiście perspektywy zysków na akcje, w tym także zysków na akcje w Stanach Zjednoczonych, prawda? No bo tam jakby, no Stany Zjednoczone kichną, wszyscy mają, wiadomo, chorobę, to tak jest, to jest wiodący rynek, największy rynek i on oczywiście dyktuje to, co się dzieje, chociaż oczywiście odchylenia są możliwe. Po początku roku amerykańska giełda nie radziła sobie dobrze, europejskie radziły sobie lepiej, ale w długim terminie trudno sobie wyobrazić, żebyśmy mieli załamanie czy krach w Ameryce i wzrosty w innych częściach świata. Więc różnych takich mamy ilość swoich wskaźników, których wszystkich oczywiście nie powiem, na które patrzymy, no, które nam nakazują ostrożność albo pozwalają Optymistycznie patrzeć na giełdę. I taki zestaw, no oczywiście trudno jest sobie wypracować, ale jakby to jest raczej, no nie przewidzimy, kiedy się skończy hossa. Powinniśmy raczej obserwować znaków tego, że ona się może kończyć.
To zapytam inaczej. Czy pan z perspektywy mostka kapitańskiego tego okrętu, jakim jest TFI, i patrząc na horyzont w przyszłość, widzi pan już takie symptomy, że coś może się wydarzyć, że ta hossa może dobiegać końca?
Sytuację mamy taką. Giełdy porosły, na niektórych wskaźniki są bardzo wysokie, u nas nie. U nas wróciły, można powiedzieć, w okolice swojej normy, prawda? I to jak inne jest postrzeganie, nawet można znaczyć, nawet jak duże międzynarodowe korporacje mają problem, prawda? Goldman Sachs daje potencjał wzrostu, dla nas dawał 1% jeszcze za 2-3 miesiące temu, to już teraz jesteśmy u niego na minusie, a JP Morgan wskazuje, żeby Polskę dalej przeważać. To pokazuje jakby, że te różnice są, czy aby inwestować w Polsce. Te różnice są spore. Natomiast jeżeli patrzymy z naszej perspektywy, to oczywiście jest tak, że trzeba obserwować różne zjawiska, trzeba obserwować efekty wojny handlowej, bo to są na razie pierwsze efekty. To jest za krótkie szeregi czasowe, że zaraz zobaczyć, jaki to będzie miało rzeczywisty wpływ na światową gospodarkę. Natomiast na razie polska gospodarka przyspiesza. I my jesteśmy w dobrej sytuacji. Gospodarka może nie grzeje, ale rośnie przyzwoite 3% z kawałkiem i przyspiesza. I do tego wszystkiego inflacja znalazła się pod kontrolą, w związku z tym mieliśmy obniżki stóp i prawdopodobnie mieć jeszcze będziemy, które również gospodarkę zastymulują. To są dobre warunki do wzrostów. Wzrosty były silne, w większości one domknęły kilkudziesięcioprocentowe dyskonto, jakie mieliśmy. Także nie spodziewamy się kolejnych 30-40%, natomiast dla polskich akcji jeszcze nie trąbilibyśmy do odwrotu, że tak powiem.
I zupełnie na koniec, jeden z naszych kolegów tutaj w redakcji uświadomił mi jedną rzecz, bo ja się tak przyczepiłem, no 9. miesiąc z rzędu, giełda rośnie, a on mi powiedział zdanie, które dało mi do myślenia. Wiesz, gdyby Trump ogłosił swoją politykę celną nie 2 kwietnia, ale pod koniec marca, to wtedy to załamanie przyszłoby na koniec miesiąca marca i wtedy na pewno nie mielibyśmy cyklu 9 miesięcy. Trochę efekt <laughs> kalendarza, trochę taka iluzja. Musimy mieć też świadomość tych miar, które my bierzemy, bo czasami to fajnie brzmi nagłówkowo, ale tak naprawdę musimy też mieć świadomość, że to nie jest takie zero-jedynkowe.
To oczywiście ludzki umysł uwielbia statystyki, uwielbiamy tam rzędu, szeregi i tak dalej, to jest naturalne, tak jest, tak jest, tak jest, bo to oczywiście działa nam na wyobraźnię, ale oczywiście to są miesiące kalendarzowe.
No pewnie porównania, infografiki.
Oczywiście, że były w tym wzroście korekty, choć w przypadku Polski nie jakieś szczególnie głębokie.
To prawda.
W związku z tym, ale tak, my jeszcze pamiętajmy, że były lata, to są tylko zaraz, tylko nie pamiętam, ale nie aż tak dawno, gdzie mieliśmy lata, gdzie inne giełdy rosły, a nasza giełda, no można powiedzieć, szczołgana, schodziła niżej i niżej i niżej. W zasadzie w dołku w 22 roku można było kupić całą warszawską giełdę poniżej wartości księgowej. To gdyby ktoś miał takie pieniądze, mógł przejąć wszystkie firmy notowane poniżej wartości ich kapitału własnego. A jednak to nie jest normalne zjawisko, dlatego że firma to nie jest wyłącznie kapitał wniesiony, to jest reputacja, klienci, wszystko, prawda? W związku z tym sytuacja, w której mogę przejąć za aktywa netto firmę, uważa się za ekstremalne wyprzedanie rynku i z takim mieliśmy wtedy do czynienia.
Pan Tomasz Korab, prezes Eques Investment TFI, był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję za Pana spojrzenie i Pana perspektywę, jeżeli chodzi o obserwowanie tego, co dzieje się na rynkach kapitałowych.
Bardzo dziękuję.
Wielkie dzięki.
Bardzo dziękuję.
A ja tylko przypomnę, że oglądają Państwo telewizję biznesową. Więcej informacji, również tych ważnych dla naszych portfeli, na naszej antenie już za chwilę. Do zobaczenia.